Cześć, witajcie przy Boszu w kolejnym odcinku. Dzisiaj robimy test wyrzutni mommy od Super Powera. Jest to wyrzutnia o numerze C5016. Wyrzutnia jest 16-strzałowa, kaliber 20 mm, w cenie około 25 zł. I tak, wyrzutnia jak za 25 zł, całkiem ładna, mamy trzy różne efekty, w tym crackling, multicolor i tak jakieś niby migotanie, trudno to określić. <laughs> Oczywiście wyrzutnia miała mały fail, przewróciła się w pewnym momencie, na szczęście się ustawiła z powrotem do pionu. Przewróciła mi się dlatego, że jest dosyć małą wyrzutnią, nie została obłożona, dodatkowo nie była na idealnie twardym podłożu, więc to może wina z mojej strony. I cóż no, jak za tą cenę 25 zł myślę, że wyrzutnia warta oczywiście zakupu, bardzo mi się podobała. I to myślę na tyle, także trzymajcie się, cześć, to Boszu i zapraszam do kolejnych filmów, które będą już niebawem z kolejnych wyrzutni. Elo!